Dzień dobry, zapraszam na serwis informacyjny miasta Katowice. Zobaczmy skrót wydarzeń. Targi górnictwa, przemysłu energetycznego i hutniczego.
Jest to miejsce spotkań profesjonalistów z całego świata.
Urodziny miasta Katowice.
Kocham Katowice.
Odsłonięcie popiersia Henryka Mikołaja Góreckiego w Galerii Artystycznej.
To jest właśnie bardzo miłe, że to ludzie chcieli w ten sposób uhonorować.
Nagrody prezydenta Katowic w dziedzinie kultury. Budowa hali sportowej przy Gimnazjum nr 16. Katowice Business Run.
Pomaganie pomaga nam trochę na co dzień.
Do Katowic po raz kolejny zawitały Międzynarodowe Targi Górnictwa, Przemysłu Energetycznego i Hutniczego. Ich oferta obejmuje kompleksowe usługi dla górnictwa.
Dominują wystawcy polscy, natomiast około 30% to wystawcy spoza naszego kraju, przede wszystkim z Wielkiej Brytanii, Południowej Afryki, Niemiec, Czech, Słowacji, Ukrainy i Rosji.
Targi są istotnym momentem, gdzie można się raz zaprezentować, że jako firma, a jest to nie moment taki wyjątkowy, kiedy w jednym czasie można spotkać tak wielu naszych partnerów górniczych. Targi górnicze mają swój specyficzny charakter. To jest rzeczywiście spotkanie dostawców, producentów, odbiorców. Wszyscy razem tu jesteśmy, możemy sobie porozmawiać o naszych problemach, kłopotach, możemy wskazać kierunki rozwoju.
Takie targi w Polsce muszą być. To nie tylko powiedzmy różnych innych branż, ale typowo specjalistyczne pod kątem górnictwa właśnie są jak najbardziej potrzebne. Tym bardziej, że to polskie górnictwo, mam nadzieję, że będzie funkcjonować ciągle tak, jak funkcjonuje, znaczy nawet może lepiej.
Jest to miejsce spotkań profesjonalistów z całego świata.
Targom towarzyszą międzynarodowe konferencje i sympozja, w których uczestniczą przedstawiciele Komisji Europejskiej, Polskiego Rządu, Międzynarodowej Agencji Energii, Światowego Kongresu Górniczego i Europejskiej Nauki. Nasze miasto w tym roku świętowało swoje 148. urodziny. Z tej okazji włodarze miasta przygotowali dla mieszkańców kilkadziesiąt koncertów, spektakle uliczne czy zawody sportowe.
Bardzo cieszę się, że tak duża aktywność jest mieszkańców, że uczestniczą w tych wydarzeniach. Myślę, że każdy znajduje coś dla siebie.
Koncerty zainaugurował amerykański duet sióstr CocoRosie w galerii Szyb Wilson.
Hey! Hey! Happy birthday, Katowice!
W Dolinie Trzech Stawów wystąpili m.in. Mela Koteluk,
Cześć, to Mela Koteluk, kocham Katowice.
Koma,
Nie ma lepszego miejsca do grania rocka w Polsce. Powtarzam to od zawsze.
Myslovitz, Ania Dąbrowska Czarno-Czarni czy Big Cyc.
Heja, heja, cześć, tutaj Krzysiek Skiba, zespół Big Cyc. Kocham Katowice!
Na placu Sejmu Śląskiego pojawili się choćby Puppet Mastas czy Kaliber 44.
Katowice mi się kojarzą z dobrym hip-hopem, dobrymi imprezami, fajnymi ludźmi.
W Akademii Muzycznej Filharmonicy Śląscy zaprezentowali repertuar najwybitniejszego kompozytora związanego z Katowicami, Henryka Mikołaja Góreckiego. Na ulicy Mariackiej spektakl o Czerwonym Kapturku i Księżniczce na ziarnku grochu przygotował Teatr Lalki i Aktora Ateneum. Jeśli chodzi o sportowe wrażenia, w Szopienicach rozegrano turniej miast partnerskich w siatkówce mężczyzn, a w Dolinie Trzech Stawów wystartował Katowice Business Run. Na finał w kościele pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła wystąpił zespół śpiewaków miasta Katowice Kamerata Silesia i Tomasz Stańko. Urodziny miasta Kocham Katowice od 3 lat sprawiają, że wrzesień w Katowicach jest pełen atrakcji, a gości jak zwykle nie zabrakło. W Galerii Artystycznej odsłonięto popiersie Henryka Mikołaja Góreckiego. Rzeźba przedstawiająca kompozytora jest już 12. na Placu Grunwaldzkim.
Tym większa moja radość, że spotykamy się tutaj akurat z okazji odsłonięcia popiersia Henryka Mikołaja Góreckiego, którego osobiście znałem, spotykałem się, uczestniczyłem w koncertach. Byłem na wielu uroczystościach, chociażby nadania Henrykowi Mikołajowi Góreckiemu tytułu doktora honorowego Akademii Muzycznej.
Myślę, że to jest świetny pomysł, ponieważ po pierwsze ludzie będą ciągle z tymi osobami w jakiś tam sposób obcować, a po drugie, no, ludzie, którzy tutaj działali, którzy tutaj spędzili życie, znaleźli jakąś taką maleńką przystań.
Osoby do uhonorowania na placu wybierane są w plebiscycie przez mieszkańców Katowic. Tym razem katowiczanie wybierali spośród 11 kandydatów.
To jest właśnie bardzo miłe, że to ludzie chcieli w ten sposób uhonorować i to jest najcenniejsze, prawda?
Mieszkańcy zadecydowali o tym, żeby taka galeria powstała, czyli sam pomysł był pomysłem mieszkańców, a teraz mieszkańcy decydują, kogo uhonorować. No i to takie miłe, bo to nie jest żadna decyzja administracyjna, wola polityczna, ale po prostu ludzie wybierają, kto powinien tutaj być uhonorowany.
Uroczystość uświetnił występ chóru Filharmonii Śląskiej. W Pałacu Goldsteinów prezydent Piotr Uszok wręczył nagrody w dziedzinie kultury.
Myślę, że środowisko artystyczne cały rok czeka, jak będą wyglądały przygotowanie do nagród prezydenta, ale też jak Ukształtują się kandydaci, a potem już laureaci Nagrody Prezydenta. Co roku myślę, że jest to takie emocjonujące zdarzenie. W tym roku mamy środowisko muzyczne, bo jakby mogło być w Katowicach inaczej.
Nagrody prezydenta miasta Katowice dla najbardziej zasłużonych dla tego miasta twórców, animatorów, działaczy kultury no, są takim momentem szczególnym, bo świątecznym i dla miasta, i dla nagrodzonych.
Wszystko to, co robimy w Katowicach, robimy, aby ten grunt i te warunki dla uprawiania muzyki, dla pokazywania muzyki, dla kunsztu muzyki coraz bardziej poprawić.
W tym roku wyróżniono Szymona Bywalca, Edwarda Sośnierza oraz chóry Ogniwo i Słowiczek. Wydarzenie było imprezą towarzyszącą obchodom urodzin miasta. Przy Gimnazjum nr 19 w Katowicach Giszowcu powstanie kompleks sportowy.
Ta hala będzie na pewno z pożytkiem służyła nie tylko młodzieży szkolnej, ale także całej społeczności osiedla.
Obiekt był potrzebny. Wcześniej porządkowaliśmy stary zabytkowy park pod Lipami, łącznie z obiektem, który tam był, Karczmą Śląską. Teraz jest tam przepiękny dom kultury. To nie jest tak, że nie myślimy o tej dzielnicy, a kolejnym takim krokiem, w moim przekonaniu milowym dla dzielnicy jest budowa tego obiektu sportowego.
Powstająca wielofunkcyjna hala sportowa mieścić będzie boisko do gry w koszykówkę, piłkę ręczną, futsal i siatkówkę. Na widowni zasiąść będzie mogło nawet 260 osób, a parter hali przystosowany będzie do potrzeb osób niepełnosprawnych. Koszt inwestycji realizowanej z budżetu miasta wynosi ponad 6 milionów złotych. 15 września w Dolinie Trzech Stawów wystartował niezwykły bieg charytatywny Katowice Business Run. Jest to bieg sztafetowy z niespełna 4-kilometrowym okrążeniem na osobę w zespole składającym się z 5 zawodników. Biorący udział w imprezie wspomogli działania Fundacji Jaśka Meli Poza Horyzonty.
Rywalizacja będzie na pewno duża, jest bardzo dużo załóg, dużo drużyn i bardzo mocnych drużyn, także my nie stawiamy się tutaj na zwycięstwo, ale przede wszystkim na bardzo dobrą zabawę.
Byliśmy jedną z pierwszych drużyn, która się zgłosiła, natomiast chyba niestety nie byliśmy jedną z pierwszych drużyn, która zaczęła biegać i to jest problem dzisiaj. Idea szczytna i pogoda jest piękna, także mamy nadzieję, że będzie fajna zabawa.
Pomaganie pomaga nam trochę na co dzień, uskrzydla nas wszystkich. To daje cel w życiu po prostu, a jeżeli ma się taki cel na mecie, jeżeli na mecie czeka jakaś odpowiedzialność, czeka uśmiechnięta osoba, której każdy tutaj biegacz, ale też organizator, wszyscy wolontariusze, wszyscy, którzy przyłożyli się do organizacji tej imprezy, włożyli w cząstkę siebie i tym samym będzie ich cząstka w tej nowej protezie, w tej nowej nodze jednego z beneficjentów, czy obojga beneficjentów i w nowym życiu też. To nigdy nie zostanie zapomniane. Myślę, że ani przez jedną stronę, ani przez drugą.
Wydarzenie to wsparło promocję gospodarczą miasta i ukazało Katowice jako miejsce przyjazne dla obywateli i przedsiębiorców.
Zobaczmy, co ciekawego w najbliższym czasie odbędzie się w naszym mieście. Zapraszamy na czwarte Katowickie Dni Organizacji Pozarządowych. W katowickim Spodku po raz kolejny odbędą się targi książki. W najbliższą niedzielę GKS Katowice podejmie Dolcan Ząbki. To już wszystkie informacje. Obszerniejsze relacje z wydarzeń dziś prezentowanych znajdą Państwo na stronie comtv.pl oraz katowicetv.eu. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!